Tak, to nigdy jakoś specjalnie mi rajd Koszyc nie leżał. Trzeci raz co prawda tutaj jedziemy, ale poprzednie 2 lata nie byłem jakoś specjalnie uradowany na tej imprezie. Ona tak nie do końca zawsze mi wychodziła. Dlatego tutaj może tak za bardzo przyjąłem taktykę. Znaczy oczywiście ja chciałem atakować od początku, ale to no nie do końca wszystko jest takie proste. Zupełnie inne odcinki specjalne niż u nas. Dużo bardziej zniszczone, więcej szutru, więcej bałaganu na drodze, bym powiedział. Dobrze, że nie padało, bo już w ogóle byłby Meksyk. Sporo odcinków ciasnych fragmentów, gdzie naprawdę wyczucie samochodu no, jest kluczową, kluczową rzeczą i też tak nie do końca tam czułem się dobrze. Dziś natomiast super, bo no, szczególnie druga pętla, bo na pierwszej tam niepotrzebnie, znaczy niepotrzebnie, no niepotrzebnie spadł deszcz, no ale na to wpływu nie mamy. A byłem na tej najtwardszej mieszance opon. Ale teraz super, no fajnie, dwa przejazdy tych ostatnich, długiego odcinka i ostatniego. No jest ok, mamy trzecie miejsce, sporo punktów. Myślę, że przed nami zostało samo to, co najlepsze, czyli szutrowy rajd Polski i Dolnośląski.